O! Halo, halo, nie zauważyłem was. Właśnie mordowałem bezbronne owce. Chcę wam dzisiaj pokazać coś, co niezwykłego znalazłem. Patrzcie na to, patrzcie na to. Ja sobie idę przez świat Minecrafta, co nie? I widzę na przykład o takie coś. To jest coś strasznego. Ale mam coś gorszego do zaprezentowania. Tą rzeczą jest właśnie mój dom. Budowałem go trochę długo, ale mam nadzieję, że wam się spodoba, bo poświęciłem na nim trochę czasu. No i wiecie, akurat wybata trochę. No patrzcie na to. Widzicie tą strukturę? Widzicie, jak to wygląda? To jest piękne. Więc to jest właśnie to, co chciałem się pochwalić. No, muszę trochę ściszyć, bo muzyka była za głośno. Dobra, i teraz patrzcie na to coś w środku. O! To jest właśnie, jak widzicie, znalazłem o takie coś. To jest coś ciekawego, w sensie, no, nie wiem, właśnie takie dziwne coś się zrobiło przed moim domem. Ojej, ojej, oj, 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 au, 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 au. I właśnie takie coś. O, tam też coś jest. Ta pszczółka latała. I właśnie to mnie bardzo ciekawi. Co to jest za kostka? Bo się... No dziwię się, co to jest za rzecz. Taka strasznie. Ale bardziej mnie zaciekawiło, co to jest. O to. Bo właśnie to wygląda bardzo interesująco, jak na swoją rzecz. No i ten. Właśnie takie coś znalazłem. Nie wiem, co to jest do końca, ale jakbyście wy wiedzieli, to byłbym bardzo wdzięczny, bo jest to, co tu dużo mówić, no ciężka sprawa, ciężka sprawa. Dziwne to jest. Też takie drzewa mi tutaj urosły. I właśnie, no i tutaj, no staram się jakoś wejść, żeby wam pokazać, jak wygląda moja okolica na zewnątrz. I no co tu dużo mówić, jest to w pewien sposób ciekawe. Oj, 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 a ja skaczę. Jezu. Okej, już jestem, już jestem. No i właśnie ja wiem, że ten od jakiegoś czasu tak se tutaj żyję i pokażę wam. To jest strasznie ładna okolica.